Cześć, dzień dobry. Mówi się, że do trzech razy sztuka, nawet do czterech tym razem, więc mam nadzieję, że tym razem już będzie wszystko w porządku i że się, że mnie usłyszycie, zobaczycie i że wszystko pójdzie sprawnie. Ja mam na imię Kamila i dzisiaj będę prowadziła dla Was warsztat na temat samotności. Sprawdzę tylko sobie na, naszym, na naszej stronie projektu dwadzieścia dziewięć jedenaście, czy już tutaj nasza transmisja jest dostępna. Mieliśmy dzisiaj troszeczkę problemów technicznych, mało, <laughs> ale daliśmy radę. Dobrze, chyba jesteśmy już na żywo. Bardzo mi miło wszystkich Was powitać. Mam tutaj trzydziestosekundowe opóźnienie, więc będę pewnie widziała, że docieracie z opóźnieniem. I poprowadzę dla Was dzisiaj warsztat na temat samotności. To już jest ostatni z cyklu tych, tej akcji naszej. Jeszcze poczekamy, żeby zebrało się nas troszeczkę więcej. Witam wszystkich tych, którzy już dołączyli, tych, którzy dołączają w tej chwili i tych, którzy jeszcze dołączą albo będą ten materiał widzieć potem. Piszcie proszę w komentarzach, czy wszystko widzicie i słyszycie. Piszcie proszę, skąd jesteście. Dobrze, myślę, że, że możemy już zaczynać. Tak jak mówiłam, tematem dzisiejszego mojego warsztatu będzie samotność, więc ja dzisiaj skupię się na tym, żeby powiedzieć Wam, jaka jest definicja samotności, powiem, kto najczęściej czuje się samotny, jak, jak się przejawia samotność, powiem o emocjonalnych i o duchowych źródłach samotności i też ostatecznie wskażę kilka podstawowych kroków, które będą kluczowe w przezwyciężaniu samotności. Więc zaczniemy może od tej definicji. Samotność definiuje się jako takie poczucie przytłoczenia, nie do zniesienia, poczucie takiego odseparowania na bardzo głębokim poziomie. I jest to związane z brakiem bliskiej relacji z drugą osobą. To zaburza nasze poczucie bezpieczeństwa i też ma bardzo duży wpływ nie tylko na, nasze, na naszą psychikę, na nasze zdrowie psychiczne, ale też nawet na fizyczne.
Też często wiąże się z takim poczuciem, że w trudnych sytuacjach nie mamy na kogo liczyć. I to ro- może rodzić bardzo przykre konsekwencje. Może to prowadzić do lęku albo depresji, czyli do, do tych rzeczy, o których już mówiliśmy na poprzednich warsztatach, a nawet do samobójstwa. I samotność najczęściej dotyczy nastolatków i, i młodych ludzi, ale samotność mogą też odczuwać osoby starsze, osoby w średnim wieku, albo osoby, które przeżywają jakieś trudne wydarzenia w życiu, jakieś trudne sytuacje. Natomiast ja chciałabym się dzisiaj skupić na tych młodych osobach, dlatego że według statystyk to właśnie one najczęściej czują się samotne. I dzieje się tak najprawdopodobniej dlatego, że w tym okresie nastoletnim najbardziej potrzebujemy akceptacji. Wtedy zaczynamy definiować siebie, szukamy swojej tożsamości, też nabywamy takich umiejętności socjalnych. I ten nastoletni czas jest, jest bardzo naznaczony przez wzrastającą potrzebę niezależności od rodziców. I wtedy też bardzo odczuwamy głód takiej relacji z rówieśnikami. I bardzo często jest tak, że ludzie, którzy są samotni, czują się nieszczęśliwi i puści. Dlatego ja dzisiaj wybrałam jako symbol samotności wydrążoną skorupkę orzecha. I istotą budowy orzecha jest twarda skorupka i miękkie wnętrze. Twarda skorupka może być, jest symbolem naszego ciała, natomiast miękkie wnętrze jest symbolem naszej duszy, czyli tego, kim jesteśmy. Jest symbolem naszej wrażliwości, naszej kruchości, emocji, które często skrywamy przed innymi i naszej pewności siebie. Jak zauważyliście, moja skorupka jest wydrążona, ona jest pozbawiona tego miękkiego wnętrza, więc pustka, która jest samotnością, ona nam zabiera poczucie wartości, zabiera nam to, kim jesteśmy, pozbawia nas poczucia bezpieczeństwa, przynależności i miłości. I oznaką samotności bardzo często jest takie nadmierne skupienie na takim wąskim kręgu własnych potrzeb.
Dlatego, że nie nawiązujemy wtedy często relacji z innymi, bo nie mamy takiego wspólnego gruntu, takiego wspólnego gruntu, na którym możemy stanąć. I jeśli koncentrujemy się tylko na sobie, to bardzo ciężko nam zainteresować się drugim człowiekiem w taki sposób, żeby to budowało więzi i, i rozwijało nas. Samotność bardzo często przejawia się też w takim, w takiej próbie zretuszowania jej, bo człowiek tak naprawdę dysponuje takim bardzo bogatym arsenałem środków zaradczych. To może być praca, to mogą być obowiązki, ale to może być też nadaktywność. I tak było na przykład w moim, tak było w moim przypadku, że ja faktycznie w tą aktywność głęboko weszłam i chwytałam się bardzo wielu zajęć, tylko dlatego, że chciałam ograniczyć ten czas spędzony sama ze sobą do takiego minimum. Bałam się zostać w czterech ścianach, bo wtedy czułam tę samotność jeszcze bardziej. To był czas, kiedy, który był bardzo melancholijny i trudny dla mnie. I przyczyn samotności może być naprawdę wiele. Ja teraz postaram się zadać Wam, znaczy ja, ja, ja Wam zadam kilka pytań, które będą Wam mogły pomóc. Dlatego proszę, żebyście się dzielili, jeśli coś z tych pytań będzie dotyczyło Was. Proszę, żebyście się zastanowili nad nimi głęboko. Zapytajcie siebie, czy dobrze czujesz się ze sobą. Zapytaj siebie, czy dobrze czujesz się ze sobą i czy akceptujesz siebie. Czy chętnie korzystasz z propozycji spotkań i czy w ogóle takie propozycje otrzymujesz? Czy reagujesz tak, jak ty byś oczekiwał od drugiej osoby, czyli czy jest w tych reakcjach wystarczająco dużo cierpliwości i empatii, czy twoje reakcje nie są nadmierne, takie nieadekwatne do sytuacji, czy nie wybuchasz gniewem czy agresją. Czy obwiniasz innych za rzeczy, które są niezależne od nich? Czy myślisz, że ludzie raczej cię lubią i czy masz przyjaciela?
Ja Was zachęcam do tego, żebyście podzielili się, jeśli, jeśli chcecie otworzyć swoje serca, to możecie napisać w komentarzu, że to Was dotyczy. Jeśli większość odpowiedzi na te pytania brzmi nie, to, to może to wskazać Wam przyczyny albo takie potencjalne źródło samotności. Chciałabym się teraz skupić na emocjonalnych źródłach samotności i powiem o, o zranieniu i o odrzuceniu. Więc może zacznijmy od zranienia. Na poczucie samotności i unikanie głębokich relacji wpływają wpojone w domu rodzinnym przekonania o samym sobie, na przykład, że jesteśmy do niczego, albo że jesteśmy nic nie warci, albo że możemy liczyć tylko na siebie. I pamięć emocjonalna, która kształtuje się jako pierwsza, ona jest taką bazą do tworzenia pamięci zdarzeń, do której mamy potem świadomy dostęp i czerpiemy z niej treści na temat siebie samych, innych i świata. Jeśli nieustannie słyszysz, że jesteś, od, na przykład od swoich rodziców, że jesteś do niczego albo że popełniasz błędy, to twoje kluczowe przekonanie o sobie samym funkcjonuje automatycznie. I na przykład może być to pod postacią takich stwierdzeń, że nie zasługuję na miłość, albo jestem rozczarowaniem, albo nie umiem ochronić siebie. I tych kluczowych postaw bardzo często sobie nie uświadamiamy i traktujemy je jako fakty, a nie jako przekonania. I rodzice, którzy programują swoje dzieci w ten sposób, bardzo często czynią, czynią je takimi niezdolnymi do wejścia w relacje oparte, do wejścia w relacje, które są oparte na, na bezpieczeństwie, zaufaniu. I mm, często ci, ci ludzie są, bardzo chcą, bardzo chcą i potrzebują bliskości, ale z drugiej strony paradoksalnie od niej uciekają, ponieważ boją się zranienia. Teraz troszeczkę o odrzuceniu. Człowiek odrzucony to taki, który jest niezrozumiany. To taki, któremu podcięto podstawy dobrego myślenia o sobie. Jeśli doświadczyliście w swoim życiu jakiejś formy, jakiejś formy odrzucenia, to bardzo możliwe, że w przyszłości będziecie te gesty odrzucenia znajdować w wypowiedziach czy gestach innych ludzi, nawet wtedy, kiedy ich tam zupełnie nie ma. Dlatego, że ludzie odrzuceni bardzo często są nadwrażliwi I też często wpadają w taką rolę ofiary. Mhm. Niektórzy ludzie też, którzy obawiają się odrzucenia, pochodzą z domów, gdzie okazywano im brak akceptacji i gdzie traktowano ich jako niepożądany ciężar. I też mam taki bardzo fajny cytat, mogę Wam to przeczytać. Porzuce, poczucie odrzucenia zrodzone w dzieciństwie pochodzi między innymi z poniżających uwag, jakie pod ich adresem kierowano, albo z braku fizycznej lub słownej afirmacji. Jeśli czułeś się odrzucony w swoim życiu jako dziecko, to bardzo często objawia się to potem w dorosłym życiu w taki sposób, że, będzie, że jest się bardziej czułym na zranienia i, i takie zniechęcenie. Zadaj sobie pytanie, czy twoi rodzice na przykład w jakiś sposób cię odrzucali. Może, może byli tak zajęci pracą, że nie czułeś wystarczająco dużo zainteresowania swoją osobą. Um, Może nigdy nie powiedzieli ci, że nie ma w tobie nic dobrego, ale przez to, że nie zauważali ciebie, ty czułeś, jakbyś to usłyszał. Może doznałaś takiego, czy doznałeś takiego napiętego współzawodnictwa z rodzeństwem, z rodzeństwem, albo słyszałeś, czy słyszałaś, że twoją siostrę, czy twojego brata znacznie częściej chwalono niż ciebie i to zrodziło w tobie takie zniechęcenie. Ludzie, którzy pozostają w takim poczuciu odrzucenia, bardzo często są określani przez ludzi jako nadwrażliwi i jako ostrożni, albo z kolei usilnie zabiegający o tą, o tą akceptację. I to jest trochę takie błędne koło, bo ludzie żyjący w takim nieustannym, nieustannym strachu przed odrzuceniem przejawiają przesadne potrzeby akceptacji ze strony innych, ale zachowują się w taki sposób, który uniemożliwia im zyskanie tej akceptacji. I albo są zbyt nieśmiali i tacy zamknięci w sobie, że nikt nie może się do nich zbliżyć, albo są bardzo wymagający do tego stopnia, że ludzie ich unikają. No i w obu tych przypadkach czują się odrzuceni, bo ludzie nie odpowiadają właściwie na ich potrzebę, ani na ich wierność, ani na ich takie zdystansowanie, tak? I na, ani na ich inicjatyw, inicjatywę. Teraz chwileczkę trochę o duchowym źródle problemu. Też konsekwencją zranienia i odrzucenia może być niewłaściwe postrzeganie roli rodzica. Jeśli zostałaś czy zostałeś zraniony przez mamę albo tatę, to bardzo możliwe, że twój obraz Boga jest zdeformowany. I Trudno jest przyjąć miłość od Boga Ojca, jeśli nie doświadczyłaś czy nie doświadczyłeś tej miłości od swojego Ojca Ziemskiego. Też bardzo ważne jest to, że samotność osłabia. Samotność pozbawia energii, samotność też pozbawia nas takiej motywacji do czynienia dobra. I w bezradności, kiedy skupiamy się już tylko na tym smutku, który jest nas, w nas, na żalu i oskarżamy siebie, no to nie umiemy też dostrzec drugiej osoby i zaczyna nam być obojętne dobro innych. No bo i kiedy też nie mamy wrażliwości względem siebie samych, no to jak możemy być wrażliwi na kogoś obok? Ważne jest to, żebyście zrozumieli, że przezwyciężanie samotności to jest proces. To nie będzie trwało tydzień. Myślę, że będzie trwało znacznie dłużej i że będzie wymagało waszego wysiłku, waszej koncentracji, waszej pracy. I chciałam wam powiedzieć, że, że jakkolwiek dzisiaj samotna czy samotny się nie czujesz, to jesteś osobą nieskończonej wartości i bardzo cenną. I chciałam Ci powiedzieć, że kluczem do zwalczenia samotności jest relacja z Panem Bogiem. Chciałam Wam powiedzieć, że Pan Bóg na pewno chce usłyszeć tego, o, o tym, co przeżywacie. Że nawet jeśli, jeśli nie wiesz, nawet jeśli nikt nie rozmawiałeś z Panem Bogiem, to, to zawsze jest czas, żebyś, żebyś mógł to zacząć, żebyś mógł tą relację rozpocząć. I nie wpadnijcie w taką pułapkę myślenia, pułapkę samotności, myślenia o tym, że, że nie jesteście wartościowi i nie jesteście cenni, bo tak to najczęściej funkcjonuje. Myślę, że Pan Bóg chce dotknąć głębi waszych serc. Dlatego ja chciałabym Was bardzo zaprosić do, do wzięcia udziału w takiej akcji hashtag Ja przezwyciężam. Tutaj będziemy się przezwyciężać samotność na pięciu poziomach, tym razem nie na czterech, ale na pięciu. Na poziomie ciała, na poziomie emocji, na poziomie umysłu, zdrowych relacji i na poziomie ducha. I mam do was, dla Was takie wyzwanie. Pan Bóg dał nam tą skorupkę orzecha, tak, czyli to nasze ciało, po to, żebyśmy o nie zadbali. Żebyśmy byli zdrowi, potrzebujemy też odżywić nasz organizm, potrzebujemy dostatecznie dużo dostarczyć naszemu organizmowi, naszemu organizmowi ruchu. Więc ja mam dla Was takie wyzwanie, żebyście robili sobie zdrowe posiłki i żebyście wychodzili na spacery. Już teraz mamy taką możliwość, żeby wychodzić troszkę częściej. Już chyba te obostrzenia nie są aż takie restrykcyjne, jak były na początku. Więc zachęcam Was do tego, żebyście skorzystali ze spaceru w parku, w lesie i żebyście robili sobie zdrowe posiłki i żebyście pili dużo wody. Na poziomie emocji to proszę, żebyście nazywali swoje emocje. Wiem, było to mówione już na poprzednich warsztatach, natomiast naprawdę emocje to jest taka skarbnica wiedzy, bo one, te emocje dostarczają nam takich informacji, że coś na przykład nam nie służy, albo że, że dzieje się coś, albo mówi o naszych potrzebach, tak? I nazywanie swoich emocji też ma służyć lepszemu rozumieniu siebie, ma służyć temu, żebyście zobaczyli, jakie są wasze motywacje i wasze intencje. Może też, kontro-, może też spowodować, że będziecie kontrolować te reakcje, bo jak je nazwiecie, to możecie zacząć nad nimi panować i to może wam zaoszczędzić kłopotów w przyszłości. I też nazywanie emocji może zwiększyć szanse na to, że zostaniecie zrozumiani przez innych i że zostaniecie przez nich uwzględnieni. Na poziomie umysłu zachęcam Was, żebyście obserwowali swoją postawę i swoje podejście, żebyście chronili się od takich myśli, że jesteście do niczego, albo że na pewno nie znajdziecie przyjaciela czy przyjaciółki, że nikt Was nie lubi. Mhm. I, I na pewno jest tak, że jeśli traktujecie siebie przyjaźnie, to zwiększacie swoją szansę na to, że zaprezentujecie się innym w taki dobry sposób. I mam dla Was jeszcze propozycję dwóch bardzo fajnych książek, bardzo wartościowych. Jedną z nich jest Namaszczenie Estery, już to widać. Namaszczenie Estery to jest kobieta dobrego wpływu, która przezwyciężyła ograniczenia i przyniosła wyzwolenie. Natomiast druga propozycja to jest Piękno z popiołów, Joyce Meyer. Chyba nie powiedziałam, kto jest autorką Namaszczenia Estery. To jest Michelle McClain Walters. To jeszcze, jeszcze tutaj pokażę.
Tak, a tutaj Piękno z popiołów Joyce, tak, Joyce Meyer. I ta książka pomoże Wam tutaj poradzić sobie z emocjonalnym bólem, poczuciem krzywdy, pogodzić się z tym, że uzdrowienie uczuć jest procesem trwającym w czasie. I myślę, że nauczycie się też, albo jakby pomoże Wam to uchwycić się ręki człowieka i ręki Boga. Na poziomie zdrowych relacji zadajcie sobie pytanie, czy jesteście w stanie, czy jesteście gotowi na to, żeby pomóc innym w zwalczaniu ich samotności. Jeśli tak, to zróbcie sobie taką listę praktycznych sposobów, żeby odbudować relacje. To może być na przykład zadzwonienie do kogoś i spytanie, jak się czujesz. To może być też zaoferowanie komuś pomocy. To może być też zaproszenie kogoś na spacer, nawet jeśli to będzie odstęp jednego metra od siebie. Tak, to może być też powiedzenie po prostu komuś szczerego komplementu. Więc zróbcie sobie taką listę. Też skupcie się na tym, żeby być przyjacielem dla kogoś bardziej niż na tym, żebyście wy tych przyjaciół musieli zyskać, tak? Żeby na to taki, nie na sobie, zamiast na sobie, bardziej na, na kimś innym. I na pewno odniesiecie większy sukces, jeśli będziecie i będziecie też mniej samotni wtedy, kiedy ukierunkujecie swoją energię na okazywanie przyjaźni innym, niż tylko koncentrowanie się na tym, że wam brakuje przyjaciół. Więc powiedzmy sobie, że też hasło zdrowych relacji to zapełnij czyjąś samotność. Niech to będzie hasło tego poziomu zdrowych relacji, zapełnij czyjąś samotność. Na poziomie ducha też mam wyzwanie dla Was, same wyzwania. Dbajcie o wartościową relację z Bogiem i zapraszam Was do takich piętnastu minut dziennie z Nim. pięć minut na taką modlitwę, na powiedzeniu Panu Bogu o tym, co odczuwacie. Ja wiem, że to dla części z Was może być trudne. Wiem, że część z Was może nigdy nie rozmawiała z Panem Bogiem spontanicznie, ale słuchajcie, nigdy nie jest na to za późno. I myślę, że Pan Bóg naprawdę, i wiem to, wiem to, naprawdę z doświadczenia to wiem, że Pan Bóg się troszczy i że kocha, że kocha, że chce wasze serca znać, chce wiedzieć, co przeżywacie. Więc te pięć minut niech będzie takim czasem spędzonym z Nim na tym powiedzeniu, co czujecie.
Kolejne pięć minut, żeby było spędzeniem czasu z Pismem Świętym. Jest taka aplikacja YouVersion. Już mówiliśmy o niej wcześniej na wcześniejszych warsztatach. Jeśli tej aplikacji nie chcecie na przykład ściągać na telefon, to możecie, to nie musicie, możecie wtedy otworzyć Pismo Święte i zacząć czytać jeden psalm dziennie. I możecie zacząć od psalmu dwudziestego piątego, to jest psalm samotnego pieśniarza, i tak przez kolejne dni. Więc to pięć minut na, na czytanie Słowa Bożego. Oczywiście może być to pięć, nie, nie pięć minut, ale dziesięć, piętnaście i więcej, to tak jak czujecie, ale żeby to było minimum te pięć minut. Natomiast kolejne pięć minut niech będzie czasem takiego dziękczynienia i uwielbienia Boga. I zachęcam Was, żebyście wtedy w tym, w tym czasie pięciu minut podziękowali Bogu za to, co w tym danym dniu przeżyliście dobrego. Bo myślę, że to może uwrażliwić Was na to, co przeżywacie, na te wszystkie dobre rzeczy. Tak. Dzisiaj rusza właśnie ta akcja hashtag przezwyciężam i ma to na celu wsparcie wirtualnego sąsiada słowem zachęty, dlatego właśnie na tych pięciu poziomach będziemy przezwyciężać tę samotność. A od, od kolejnego poniedziałku do piątku będziecie mogli zapisywać się do Pracowni Nadziei. I to jest grupa wsparcia przeznaczona dla ludzi od piętnastego do trzydziestego roku życia. To są takie widełki. I ona ma za zadanie pogłębić ten temat samotności i też przyjrzeć się temu problemowi, pogłębić relacje i wzajemne wsparcie. Więc zachęcam Was do tego, żebyście dołączyli do Pracowni Nadziei. I tak na sam koniec jeszcze mam taką ciekawostkę. Sprawdzę jeszcze tylko, czy, czy coś tutaj piszecie. Mhm. Dobrze, to w takim razie taką ciekawostkę Wam powiem. Ciekawostka jest taka, że orzech włoski to jest drzewo, które, które rośnie samotnie. To mnie też bardzo zdziwiło, ale na stronie o ekologii i o orzechu włoskim tak przeczytałam, więc wierzę. I co mi to mówi? Mówi mi to, że jeśli dobrze przepracujesz swoją samotność, to ona może wydać dobre owoce. Jeśli włożysz wystarczająco dużo starania w to, żeby rozwijać swoje umiejętności komunikacyjne, społeczne i relacyjne, to na pewno zaprocentuje w swoim życiu, w Twoim życiu. A najważniejsze jest to, żebyście skupili się na relacji z Panem Bogiem, na szczerej, opartej na prawdzie relacji z Nim, bo to ona, tak jak mówiłam, jest kluczem do, do wypełnienia pustki samotności. To tyle z mojej strony. Wiem, że sporo z Was na pewno zmaga się z tym problemem. Ja też się zmagałam i powiem Wam, że jest nadzieja. Że jest nadzieja, z tego się wychodzi. Bardzo wiele osób tak się czuje i to jest czas teraz, kiedy możecie się skupić na tym, żeby przezwyciężyć tę samotność i żeby zacząć tą walkę już dzisiaj. Także będę się za Was modlić. Dziękuję za Waszą uwagę. Dziękuję, że byliście ze mną. No i do zobaczenia następnym razem. Z Bogiem.